Hej, cześć, siemano, w następnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj będziemy grali oczywiście na padzie, ale na serwerach. I mamy takiego gościa, nazwał się identycznie jak my, tylko że użył swojego imienia, czyli po prostu Patryk, gościu. Nie dość, że ludzie wbijają mu suby z multikont, po prostu wypowiadam mu wojnę subów. Mam nadzieję na wasze wsparcie, wiecie, o co chodzi. No gość nazwał się tak samo jak my, a tak nie wolno, co nie? Właśnie jesteśmy na jakimś serwerze. Poszukamy czegoś. Skywarsy tak średnio. Możemy wejść na survivala. Jesteśmy gdzieś. Zaraz się gra rozpocznie. Mamy jakiegoś gościa. Aha, oczywiście, no jak zwykle. Nic nowego. Zagramy sobie na jakimś innym serwerze, bo chciałem zagrać w Bedwarsy. Gdzieś były na którymś serwerze Bedwarsy, ale nie pamiętam. Ale pamiętajcie oczywiście o lajkaczu, no i subskrypcji. Bo nie możemy, żeby ten podrabianiec nas przegonił, który nagrywa Brawla. Tu byłem. Tu chyba będzie, ale nie wiem. Będziemy sprawdzać ogólnie, bo ja pamiętam, jak wyglądał ten spawn na tamtym serwie. A ogólnie jakbyście chcieli jeszcze jakieś inne gry typu Call of Duty, jeszcze mam tam Asfalta 8, możemy też pograć. Tylko dajcie znać w komentarzu. Czyżby... Nie, to nie jest ten.
Coś myślę, że to będzie chyba tu. Posprawdzamy wszystkie. Ja gram na padzie od Xboxa One'a, można grać też od PS4, jak kto woli. To chyba jest to. Tak, to jest ten serwer. Trochę lagi są. Gdzieś tu było Skywars, Survival i Bedwars są tutaj. Nie wiem właśnie, co to są takie lagi straszne. Możemy czteroosobowo sobie zagrać. Jesteśmy na spawnie. Mini parkura mamy, możemy spróbować. Kurde. Ja w parkurach to za dobry to nie jestem, więc nie oczekujcie za wiele. Jeszcze na padzie się tak średnio gra. No. Trzeba to tak na raz zrobić. A na padzie tak dziwnie się steruje. Czy ogólnie się dobrze gra, tylko że no. Takie strzelanie z łuku, takie różne są trudne strasznie rzeczy. Dobra, jesteśmy już. Mamy tutaj jakiś skład. Ktoś chyba nie gra. Dobra. Pancerz. Broń.
Kill bloki. No i tyle na razie wystarczy, buduję od razu łóżko. Na ten moment na razie może być. Dobra, lecimy po jakieś złoto. O. Dobra, może jakiegoś irona sobie pozbieram. Dobra, lecę na jolo. Pewnie i tak zginę. No właśnie. A no i fuck, spadłem. I wszystko od nowa. Przez to, że teraz będę miał wojnę, no to będę musiał regularnie nagrywać. No będę się starał, ale to tak po prostu trochę mi się nie chce, ale jak będzie wam się podobało, to mogę nagrywać. Wezmę sobie ten miecz. Pancerz, no to ten najtańszy oczywiście, bo nas na nic jeszcze nie stać. No i bloki. Prawie spadłem znowu. A ja się tu boję chodzić, <laughs> fuck. Tak średnio się tu. Mamy tu gościa. Pychamy go. Bo nam nie pykło coś? Nie! Gość ma lepszy mieczyk. No, jak zwykle. Po prostu I po pierwsze mam jakieś bambiki w teamie. W sumie ja też jestem bambikiem, bo tak średnio w Bedwarsy jeszcze na padzie tak się... No wiecie, o co chodzi. Dobra, lecę od nowa. Pancerz. Broń. Najtańsza. I mnie nie stać na to. Aha. To fajnie. Nie! Serio? Ten odcinek już będzie <laughs> przejdzie do historii moich failów. O, mamy 3 Irona, najlepszy miecz. Boże, jakie to jest tyle failów. Łobasz. Dajesz. Blok 30 z tym razem wziąłem, bo mi się już nie chce. Pewnie tak znowu spadnę. Fuck, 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 fuck. Dobra. Zdjąłem jednego gościa. Aha. Czekajcie.